Jesteśmy na Starych Bronowicach, w tle jest lokal Punktu Kultury. Jest to miejsce, które istnieje już 10 lat i zostało stworzone z potrzeby działań kulturalnych tutaj w tym obszarze.
W Punkcie Kultury zajmujemy się szeroko pojętą kulturą, zajęciami z komiksu, rapu, tańca, ale też zajmujemy się takimi bardzo prostymi sytuacjami, jak na przykład robienie kotletów, ciastek. Bardzo szybko po tym, kiedy rozpoczęliśmy te działania kulturalne, zobaczyliśmy, że jest tutaj ogromna potrzeba takiego po prostu bycia, wsparcia psychologicznego, pedagogicznego i to też staramy się na co dzień robić. Pracujemy z dzieciakami, z młodzieżą, ale też z wszystkimi mieszkańcami, z rodzicami, z seniorami. Nie da się tak prześlizgnąć po powierzchni realiów tej dzielnicy. Tutaj trzeba naprawdę być, czasem zrobić kotlety i zjeść obiad, czasem porozmawiać o życiu i śmierci, czasem po prostu przyjść, wysłuchać i to jest chyba najważniejsze w naszym działaniu.